Szlak skrzydlańskich zbójników, który kiedyś został wytyczony przez świętej pamięci zmarłego naszego kolegę geodetę Henryka Pazdura, od dzisiaj będzie nazwany jego imieniem.
Szlakiem skrzydlańskich zbójników wytyczonym przez Henryka Pazdura turyści w rytm dźwięków skrzydlańskich piosenek w niedzielę maszerowali na szczyt Śnieżnicy. Nikt z wędrowców się nie przestraszył zarówno długości trasy, jak i samego stopnia jej trudności, zwłaszcza że końcowy odcinek szlaku był bardzo stromy, o czym w naszym archiwalnym materiale opowiadał świętej pamięci Henryk Pazdur.
Przez Pieninki Skrzydlańskie, długi, męczący, no ale myślę, że dla turystów naprawdę będzie czymś nowym wyzwaniem.
Kierowcy przyjeżdżacie do Kasiny Wielkiej i tam możemy uczestniczyć w dalszym dzisiejszym świętowaniu, odkrywaniu Beskidu. Tym razem będzie to
A zwartą grupę turystów na szczyt Śnieżnicy przyprowadził Jarosław Orzeł, przewodnik beskidzki.
Jeżeli poziomice z mapy uciekają, no to jest po prostu bystro, przy czym i tak lepiej jest wchodzić jak schodzić. <laughs>
Turyści na szczyt Śnieżnej Góry wędrowali z przełęczy Gruszowiec, a także od stacji kolejowej i wyciągu narciarskiego Kasina Ski.
Zachęcam do wyprawy każdą taką rodzinę.
I znajomych.
Znajomych można, o właśnie, spotkałem tu znajomych z pracy. Fajna atmosfera.
No to panią Natalię zapytamy, jak wam idzie ta wyprawa, bo no, dziewczynki same tutaj wędrują.
Ruszyliśmy już o ósmej, także na spokojne, z przerwami. Dziewczyny, podoba się wam? Tak?
Tak.
No, no Misia ma trzy latka, także też daje radę.
Tym razem na startowisku nie spotkaliśmy paralotniarzy, ale chętnych do oglądania przepięknej panoramy z tej właśnie perspektywy nie brakowało.
Jest to grupa dwunastu położnych, które od trzech dni jesteśmy w pięknym Beskidzie Wyspowym i spacerujemy sobie tutaj. E,
Właśnie, skąd ten spacer?
E, najpierw przyszłyśmy z Gruszowca do ośrodka rekolekcyjnego. Tutaj mamy wykupiony nocleg, przepyszne jedzenie tutaj jest. E, wczoraj byłyśmy na Ćwilinie, potem z powrotem wróciłyśmy do ośrodka rekolekcyjnego, a dzisiaj jesteśmy na Śnieżnicy.
Nie przychodzimy omadlać.
Mszę świętą dla ponad pięciuset turystów odprawił ksiądz Maciej Ścibur, kapelan ośrodka rekolekcyjnego na Śnieżnicy. Po niej tradycyjna fotografia i rozmowa o Henryku Pazdurze, którą podzielili się jego najbliżsi.
Niezmiernie się cieszymy, że jest nas tak dużo dzisiaj, byłby pewnie z nas dumny. I myślę, że tak patrzy na nas z góry i cieszy się, że jesteśmy. I nawet dla, dlatego nawet słońce zaświeciło. Chyba dlatego, że tam tata u góry na nas patrzy.
Patrzy. Druga część wydarzenia odbyła się na filmowej stacji kolejowej w Kasinie Wielkiej, która była planem zdjęciowym do blisko dziesięciu seriali i filmów, w tym także tego oscarowego.
Kasina Wielka, filmowa stacja, Justyna Kowalczyk, no ale dzisiaj też ogromna gościnność całej miejscowości.
No tak, z okazji tej uroczystości, jaką tu organizuje pan Szynalik, chcieliśmy się dołączyć do tego i nasze panie z koła gospodyń wiejskich przygotowały posiłki, poczęstunki.
Było zarówno coś dla ciała, jak i dla ducha. Smacznym bigosem i wypiekami częstowały panie z koła gospodyń wiejskich Zagórzanki z Kasiny Wielkiej.
Z nami pani Dorota Wątroba, która teraz nakłada bigos przygotowany przez...
Przez K G W Zagórzanki Kasina Wielka, jak wiadomo.
Pani Doroto, co oprócz tego?
Oprócz tego no ciasto, woda.
Kasina Wielka gościnna, ta stacja chyba zawsze wszystkich dobrze gościła.
Jak najbardziej gościnna jest i cieszymy się bardzo, że tyle osób właśnie tu przychodzi. No i odwiedza nas nasz namiot ze smakołykami.
To był swego rodzaju kolejowy wars w plenerze.
Wszystko smakujemy, dziewczyny schodzą z góry, biuro otwieramy, żeby nie były głodne, dlatego im to niosę. <laughs> Wszystkiego dobrego.
Pani Aniu, ale jeszcze jest jedna osoba, która z wami wędrowała, taka dziewczynka.
Jeszcze dwie, dziewczynka, tak. Nina, córka i jeszcze babcia.
Jak sobie poradziły te maluchy?
Na początku było kiepsko, a potem jak się zaczęła ta wielka góra i coś się działo, no to już była zabawa, to już wtedy targali do góry.
Przepracowałem bez paru dni czterdzieści dwa lata w służbie wagonowej. Dziś jestem już na emeryturze. No i, i co? Kiedyś jeszcze właśnie, tak jak pan wspomniał, Kasina to co drugi dom prawie kolejarz, maszyniści, nie maszyniści, w każdej służbie ktoś tam pracował.
Ta linia to nie tylko było miejsce pracy dla wielu osób z naszego regionu, ale to też ona w pewien sposób ludzi dowoziła do pracy.
No dowoziła do pracy, dowoziła do szkół. Rozkład jazdy był tak dopracowany, że pociągi zdążały do Sącza, do Limanowej, do Mszany przed rozpoczęciem pracy w zakładach, przed rozpoczęciem pracy yy, nauki w szkołach. No i w sumie tej turystyki nie było tak jak teraz rozwiniętej. Każdy ma auto, ja sam tu autem przyjechałem, więc ten pociąg, no, no łezka się wokół kręci na wspomnienie dawnych, dobry, dobrych czasów.
Za ścianą wars wita nas, wars wita nas, wars wita, wars wita was, wars wita was, wars wita, wars wita nas, wars wita was, wars wita nas, wars wita, wars wita was.
A śpiewem artyści krakowskiego kabaretu Loch Camelot przy udziale piechurów i miłośników kolei wspólnym głosem apelowali o zachowanie części Galicjanki jako atrakcji turystycznej.
Ściskając w ręku kamyk zielony, Patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle.
Chcemy, żeby znalazły się środki na tą rewitalizację i mamy nadzieję, że tym kolejnym śpiewem obudzimy serca włodarzy i w Warszawie, i w Małopolsce i uda się zrewitalizować te obiekty, a równocześnie naszym takim marzeniem jest, żeby w Dobrej powstało Muzeum Galicyjskiej Kolei Transwersalnej.
Zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle.
Ludzie tutaj już niektóre, niektóre piosenki znają na pamięć, poza tym korzystamy z klasycznych utworów, które były znane z telewizji, z radia i z różnych innych miejsc. Także no, widać było, że niekiedy tylko zerkali w teksty, a tak to z głowy.
Rekord i wspólny śpiew niósł się hen daleko, a co najważniejsze, znowu udało się go pobić. Co prawda parowozu i pociągu nie było, ale nikomu to nie przeszkadzało.
Też jako gmina mocno się włączamy w to, żeby ta trasa kolejowa powstała, żeby, żeby rzeczywiście nasz teren stał się bardziej otwarty i bardziej dostępny. I bo mamy sporo do zaoferowania turystom, nie tylko tutaj na Podhalu jest Zakopane, nie tylko Pieniny, ale tutaj przepiękna oferta Beskidu Wyspowego i Gorców.
I na łóżku baldachimem robić coś nie jeden raz. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy.
dwudziestego piątego czerwca turyści będą zdobywać szczyt góry Modyń.
Daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Odkryj Beskid Wyspowy dwa tysiące dwadzieścia trzy sto dwie wyspy Beskidu Wyspowego. Organizator Towarzystwo Miłośników Regionu Dobrzańskiego. Projekt zrealizowano przy wsparciu finansowym Województwa Małopolskiego w ramach konkursu Małopolska Gościnna.
Soli, dobry panie, pozwól nam nie oglądać. Wiadomo.